Witajcie, moi drodzy. Dziś stańmy w ciszy przed Maryją, Matką Nadziei, Matką Miłości. Przychodzimy do niej jak dzieci, które potrzebują ciepła, otulenia i przypomnienia, że niebo jest bliżej niż myślimy. Maryjo, Ty znasz nasze serca. Naucz nas wierzyć wtedy, gdy gaśnie światło. Naucz kochać nawet, gdy boli. Ty, która milczałaś pod krzyżem, a mimo to nie przestałaś ufać. Bądź, Maryjo, z nami teraz. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Maryjo, Matko Światłości, w Twoje dłonie składam dziś moją nadzieję, tak kruchą, tak często nadłamaną przez życie. Uproś mi łaskę ufności wtedy, gdy nie widzę drogi. Uproś miłości, która nie szuka siebie, ale cicho trwa, nawet w cieniu. Maryjo, która tuliłaś Jezusa z czułością, naucz mnie miłości, która nie oczekuje nic w zamian. Miłości, która widzi drugiego człowieka i nadziei, która nie umiera, nawet w ciemnościach. Ty jesteś gwiazdą, która zapowiada nowe światło. Ty jesteś uśmiechem Boga dla świata. Prowadź mnie przez to, co trudne i nie pozwól mi zapomnieć, że jestem umiłowanym dzieckiem Ojca. Maryjo, bądź przy mnie, gdy serce drży, bądź przy mnie, gdy wiara staje się szeptem. Zanieś moje prośby do Syna, a moje milczenie zamień w modlitwę. Pozwól, bym zasypiała z Twoim imieniem na ustach i budziła się spokojem, który możesz mi przynieść. Dziękuję, kochani, za wspólną modlitwę. Niech Maryja, Matka Nadziei, przytuli Was dzisiaj do swego serca, a jej czułość niech koi wszystko, co niespokojne. Jej miłość niech przyniesie pokój tam, gdzie trwa niepokój. Moi drodzy, zostawcie dziś serduszko na znak oddania Maryi jako prosty gest miłości i zaufania. Niech ona prowadzi nas ku światłu, którym zawsze jest jej Syn. Żegnam Was z miłością w sercu, z modlitwą na ustach i nadzieją, że jutro znów spotkamy się w obecności Boga. Niech pokój i światło Maryi towarzyszą Wam przez całą noc.